A teraz wystąpi kabaret ZaKoNska w skeczu Biuro Matrymonialne.
Dzień dobry, dzień dobry. Jejku, ale mamy klientów dzisiaj. O, jest. Dobrze. Halo? Halo, proszę pana. Halo?
Tak, Kazimierz Kwaśniak z tej strony, słucham.
Halo, proszę pana!
Przepraszam, najmocniej mogłaby się pani nie drzeć, rozmowę mam. Tak, słucham, halo, ja jeszcze raz. Pip, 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 pip. Się przez panią rozłączyła.
Dzień dobry panu.
Tak, tak, od rana.
Co tak od rana?
Dzień dobry mam.
Witam pana bardzo serdecznie.
No, dzień dobry.
No to dobra, no to zacznijmy od początku. Tak, witam pana bardzo serdecznie w naszym biurze matrymonialnym Eden.
Biuro matrymonialne? Nie, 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 ja musiałem pomylić, mi to jest niepotrzebne, proszę panią, ja jestem po trzech rozwodach, trzech zawałach, mi to jest niepotrzebne, ja mam tyle kobiet, że mi to...
Tak. Ja dodam jeszcze, że rejestracja jest darmowa.
A jak już jestem.
No, dobrze. Wie pan co, to, to będzie tak wyglądało, że tutaj po prostu mamy ankietę, wypełnimy ją, zweryfikujemy pana odpowiedzi i naprawdę nie ma się czego wstydzić.
No. Tak, no tak, tak, ja bardzo, no. Gdzie, proszę panią, ja i wstyd, ja i wstyd, proszę panią, ja w podstawówce na apelu pokazałem siusiaka.
Naprawdę szczyt odwagi. <laughs>
No, nie każdy może, nie?
Tak, no to dobrze, no to co?
No.
Przejdziemy teraz do pytań, tak?
No, tak, tak, ja bardzo, no.
Yy, dobrze, no to yy, pierwsze pytanie.
Mhm.
Pana imię?
Y, Kazimierz.
Jak?
Y, Tomek!
Tomek. Tak, dobrze. Nazwisko?
Y, to ten Kwaśniak.
Słucham?
Y, moje? Moje nazwisko?
No tak.
To ja jestem ten. Y, Linda.
Jak Linda? No to, to, to jak ten znany aktor Bogusław Linda?
No Linda. Ta, Bogdan to mój stary jest.
Co pan powie? No, no to nie spodziewałabym się nigdy.
Mm.
No, no.
No, powiem pani taką ciekawostkę familijną, że tak w ogóle to ja go namówiłem do tego aktorstwa.
O, ciekawe, naprawdę.
No. Mówię, Bogdan, co tak siedzisz w domu, idź do ludzi. I poszedł.
Dobrze, następne pytanie.
No.
Ym, data urodzenia?
Tak. Moja?
No tak.
Kurde, ja pier... Który to był? Wie pani, ja pierdziel, no. Kurde, no. Wyleciało mi z głowy. Wie pani co, no mam na końcu języka, musiałbym do mamy dzwonić, nie mam telefonu.
Nie będziemy mamie głowy zawracać teraz.
No.
Po prostu wpiszemy, żeby nie zdradzać pana daty urodzenia. Napiszemy, że jest pan przed trzydziestką i to wszystko.
Tak, tak, niech to będzie tajemnica, taki top secret, nie?
O, tak jest.
I niech pani y, tam doda, że trzydziestkę mam za rok i dwa miesiące, nie?
I już się rozumiemy. Enter, dobrze.
No.
Następne pytanko. Znak zodiaku.
Mi obojętne, proszę panią. Ja mogę z rybą, ja mogę z lwem, nawet, nawet powiem pani, że z rakiem wezmę, nie? No, a najchętniej to bym chciał z bliźniaczkami.
No ale... No ale mi chodzi o pana znak zodiaku.
A mój, a to ja jestem ten, yy, kurde, ja jestem ten, no, yy, przewodnik.
No. Jak to przewodnik?
No,
No to z jakiego pan jest y, znaku?
no przewodnik.
A z miesiąca?
Yy, no to ja jestem z tego, no, yy, yy, z kwietnia.
No to baran.
No wie pani co? No wie pani co? To mój dziadek o taką Polskę walczył? Że co to tak, wyzywać publicznie? Koza!
No, no, no ale... No nie zrozumieliśmy się, no.
Tak, ja przepraszam, po prostu czasem jestem taki ekspresyjny, wybuchowy. Nie wiem, po dziadku.
Aj Boże, co za ludzie przychodzą do tego biura. Dobrze, następne pytanie. Ulubiony kolor.
Tak, tak, ja bardzo, no.
To tak ja bardzo, no.
Tak, ja bardzo ulubiony kolor, no.
No ale pana ulubiony kolor.
Y, to, a mój, to ten.
No.
Ja lubię, wie pani, jak jest tak beżowo, nie?
Tak.
I tam turkus do tego. Cekinki jak są ponawalane, nie? I tam lasery jeszcze takie wali, to wszystko bu, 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 czerwony.
Dobrze. Yy, ulubiona kuchnia.
Kuchnia, to wie pani tak, kurde, jak się dłużej zastanowię, to wie pani, to ulubiona kuchnia, no to jednak gazówka, nie? Tak.
Co ja tutaj z panem mam, no?
Wie pani, indukcja to trzeba mieć gary, a elektryczna żre, nie?
No. To jest prawda, tak, no dobrze.
No.
Ym, czy lubi pan tańczyć?
Tak, tak, ja bardzo powiem pani, ja bardzo. W ogóle taniec to jest taki mój czarny kot.
Co pan powie?
No. Ja, proszę pani, ja robię taki wir na parkiecie, że klepki wyrywa.
No, naprawdę.
No, naprawdę, taniec.
Pan wariat normalnie, ale to dobrze. No to jakie tańce pan zna?
Y, to ten, znam tego, Jaifa znam.
Y, chwileczkę, jive. Jak to się pisze?
No, jak to się, jak? No. Nie pani jak się Jaifa pisze?
Coś tak wyszło.
No, Boże święty, jak można nie wiedzieć, jak się Jaifa pisze? To pani tu siedzi i pani tu pisze i pani nie wie, jak się pisze?
Nie tak się pisze, jak ja tu siedzę, jak się pisze.
Proszę panią, to się tak pisze, jak się czyta na pewno, nie? Bo ja pani... Dobra, bo muszę wytłumaczyć pani chyba. Proszę panią, kojarzy pani w Oslo, w Hiszpanii taka wieża Eiffla?
No to, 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 to trochę.
No, to tam się pisze Eiffla, a tu się pisze Jajfla. Gdzie się wstawia i się pisze, proszę panią.
O, cześć.
A proszę panią, w ogóle jakby pani miała coś z piśmiennictwa, to ja bardzo, ja bardzo, ja bardzo, naprawdę, no.
Co pan, co pan powie?
No, naprawdę. Ja w podstawowie, proszę panią, na dyktandach to w ogóle żadnych błędów ortopedycznych nie robiłem.
To prawda, dobrze mieć takie kontakty, tak.
Nie jestem noga z polskiego. No.
Dobrze, no to następne pytanko z, z ankiety.
Tak.
Czy ma pan jakieś tajemnice?
Tak, mam dziarę.
O!
No. Proszę panią, to jest taki hiszpańsko-wenezuelsko-meksykański macho, nie? Taki handlarz narkotyków, zabijaka taki, nie?
To, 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 ale chodź, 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 to, to pokaż, poka, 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 poka.
Taki jak ja, no, coś takiego, no. No.
A, to to henna jest. To henna jest.
Tak jak pani mówi, straszną przeżyłem gehennę, jak mi to robili.
Ja pierdzielę. Naprawdę.
Ale czego się nie robi dla kariery, nie?
No, oczywiście, napiszemy mam.
No. Tak, tak, ja bardzo.
Dobrze, teraz zadam panu kilka pytań intymnych, prawda?
Depiluję sobie.
Co?
Jajco.
Słucham?
Nie.
No. To ja się z panem mam tutaj dobrze, przejdźmy dalej.
Nie, to...
Enter, dobrze. Czy miał pan kiedyś lub ma aktualnie jakąś dziewczynę?
Tak.
To tak.
Mam dziewczynę, chodzę z nią.
No to ja, ja, ja nie wiem, jak, jak tu.
No nie, ja mogę pani pokazać jej zdjęcie, bo mam.
No to chętnie zobaczę to arcydzieło.
Moment, y, muszę zasięgnąć do portfela.
Oś. No ale co to takie wymymłane?
Remont mamy na chacie.
No ale remont remontem, ale to się całe klei, no.
Czy pani nigdy remontu nie miała? Może to jest klej do tapet.
Jest. Prawda. Dobrze, no ja sobie...
Kleimy sobie takie gniazdko i tak wygląda.
Dobrze, ja sobie to wyprostuję.
Żenada.
Dobrze, co my tu mamy? No ale to...
Tak.
No ale to jest... Przecież to, przecież to Kazimiera Szczuka jest.
Tak. Chodzę z nią, wszędzie ją zabieram.
No ale ja, ja tu czegoś nie rozumiem. No to skoro ma pan dziewczynę, no to po co pan przyszedł do nas i szuka drugiej?
A to jaki to jest problem? Ja do niej dzwonię, normalnie, o, dzwonię do niej, mówię, słuchaj Kazimiera, tu Kazik, yy, znaczy Tomek, nie?
Tomek.
Zrywam z tobą. No, ale mogę, mogę i też z nią zerwać jak mój tato, Bogusław Linda.
Ale jak to, tak, tak?
Słuchaj Kazimiera, nie chce mi się z tobą chodzić. Stara dupa jest.
Dobrze, mamy. E, dobrze, no to napiszemy, że jest pan wolny po prostu i, i tyle, tak?
Tak, tak będzie najlepiej po prostu, no.
Pyk, enter jest, dobrze. E, czy całował się już pan kiedyś?
Tak, z mamą.
Jak z mamą?
No na różne okoliczności zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Ale nie chodzi mi o takie całowanie w usta, czy tam w czółko, czy coś takiego. Usta. Usta.
Mówiła pani, że w usta. Tak, nie, no tak, tak, oczywiście. Ja tu w ogóle przed wejściem taką blondynę z takimi... Ja no stop, proszę panią, jadę tramwajem, rzucają się tak na mnie. Wszystkie ja liżę tak, że... Uh, naprawdę, ja idę chodnikiem.
<laughs> Nie wygląda pan.
Wie pani w ogóle jak na mnie, jak na mnie mówią?
No ciekawa jestem, no jak, no jak?
Winniczek.
A dlaczego winniczek?
Bo tak ostro lecę w ślimaka.
Dobrze. Całował się już, dobrze.
No.
Yy, ja już w sumie tutaj wszystkie pytania panu zadałam.
Aha.
No, jeżeli ma pan coś do dodania od siebie jeszcze, no to bardzo proszę, wpiszemy w ankietę, tak?
Mogę coś zaśpiewać.
Nie.
Mhm.
No to ja już normalnie zamieniam się w słuch.
No, no. Wie pani, bo to taki jest mój najnowszy dżingiel, nie?
Tak?
To niedługo wyjdzie płyta, ale na razie się zastanawiam, jaka ma być, nie? Czy granitowa, czy O S B.
No, no, tak.
I to jeszcze płyta jest niewybrana, ale naprawdę jest fajna piosenka, naprawdę, mówię pani, Cygan czytał tekst i mówi, że sam by takiego nie wycyganił, nie?
Ha, naprawdę.
No, na fejsie w ogóle Maryla Rodowicz to lajkowała, no, nawet Niemen to lajkował.
No. Co pan powie? O.
No. I w ogóle to jest taka fajna piosenka, już tam na dzielnicy wszyscy ją śpiewają, nie? No i to taka jest, wie pani, tam do, do, do potańczenia, nie?
No.
Na potańcówki, na pogrzeb, wszędzie, wszędzie, super jest.
No to super, super.
Naprawdę. I to naprawdę ja polecam tę piosenkę wszystkim. I teraz w ogóle tu już będę śpiewał, nie? No, tu taki, tutaj wjeżdża taki trzy bit, nie?
Śpiewający chłopak.
No. I uwaga, bo zaczynam. Jestem samcem alfa, umiem tańczyć dżajfa, fajne ze mnie ciacho, ma wytatuowane macho. Często zmieniam nachy, gram na internecie w szachy, na mój widok ciągłe ochy, achy.
No brawo, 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 naprawdę.
Wie pan co, no ja tutaj jeszcze takiego klienta nie miałam w tym biurze, no śpiewający chłopak.
Tak.
Pyk, enter.
Tak, ja bardzo.
E, no to dobrze, no i wszystkie mamy odpowiedzi.
No.
E, System teraz je zweryfikuje. Na pewno coś tutaj się dla pana znajdzie, proszę chwileczkę zaczekać, tak?
To ja tu poczekam.
To dosłownie dwie sekundki. E, tak, pyk, enter.
Tak, tak, ja bardzo.
O, jest ładowanko.
O, o, nie spodziewałem się.
Tak. O, em, ale tutaj, no wie pan co, no tutaj nam taki błąd, <laughs> mały error wyskoczył.
Skąd się to? Jak to?
No ale tutaj system ewidentnie mi wskazuje, no, że jednak woli pan mężczyzn.
Co? Kurde, jakbym się nie starał, zawsze się wyda.
I życzę miłego wieczoru.